Świętem szczególnym dla każdej uczelni jest nadanie honorowego tytułu doktora uczonym wyróżniającym się znaczącymi osiągnięciami w uprawianej przez nich dziedzinie. Podczas uroczystości jubileuszowych godność tę otrzymał profesor Fritz Stern, wybitny historyk amerykański żydowskiego pochodzenia, urodzony we Wrocławiu, skąd kilka tygodni przed Nocą Kryształową wyjechał z rodzicami do Stanów Zjednoczonych. Jest profesorem Columbia University. W 1996 roku otrzymał we Wrocławiu, który często odwiedza, Nagrodę Kulturalną Śląska.
I am so pleased because my parents received their doctorates here at the University of Wrocław, that is then Breslau, and so did my two grandfathers who practiced here.
Jestem zaszczycony tym wyróżnieniem. Moi rodzice otrzymali doktoraty tu, na tym uniwersytecie we Wrocławiu, wcześniej zwanym Breslau. Także dwaj dziadkowie tu wykładali.
So my ties to the city are very, very close.
Tak więc moje związki z miastem i uczelnią są bardzo bliskie.
And I consider the Doctora honoris causa as, in a sense, an encouragement to go on with my work.
Tytuł doktora honoris causa wrocławskiej uczelni dodaje mi odwagi do kontynuowania mojej pracy naukowej.
Tytuł doktora honoris causa Uniwersytetu Wrocławskiego otrzymał również profesor Leszek Kołakowski, najwybitniejszy spośród współczesnych filozofów polskich. Historyk filozofii, teoretyk poznania, etyk, filozof kultury i religii, autor 30 książek i kilkuset rozpraw. Uroczystość przyznania profesorowi honorowego tytułu zbiegła się z 75. rocznicą jego urodzin.